Małgorzatka i jej przyjaciele. Żyła sobie pewnego razu krowa, która nazywała się Małgorzatka i była zupełnie całkiem czarna. Na łące Małgorzatka trzymała się z daleka od innych krów, gdyż nie czuła się dobrze w ich towarzystwie. Wolała rozmawiać ze swymi przyjaciółmi, z barankiem Wełnulkiem i żabką Skoczyłapką. Ach, ja też chcę mieć łaty. Dlaczego nie jestem taka sama jak inne krowy? Żaliła się Małgorzatka przyjaciołom. Dla nas jesteś najmilsza z całego stada, zapewniał ją Wełnulek, kiwając łebkiem. Ja to bym nawet wolała być inna niż wszyscy. To na pewno ma swoje dobre strony. Roześmiała się Skoczyłapka. Przyjaciele Małgorzatki robili co mogli, żeby ją pocieszyć, lecz wszystko na próżno. Nagle Skoczyłapce wpadł do głowy pewien pomysł. Zdaje mi się, Wełnulku, że gospodarz strzygł cię niedawno. Może zostało jeszcze w owczarni trochę wełny? Wiem, wiem o czym myślisz. Skocz po mąkę, a ja tymczasem biegnę po wełnę. Przyjaciele popędzili co tchu i w mig byli z powrotem. Małgorzatka czekała na nich ogromnie zaciekawiona. Chodźmy nad staw. Trzeba zmieszać mąkę z odrobiną wody, żeby zrobić klej. Weźmiemy do tego miskę naszego psa, Burka, powiedziała Skoczyłapka. Nie ruszaj się, rzekł Wełnulek w chwilę później. Następnie baranek przykleił do grzbietu Małgorzatki bielutkie kępki wełny. Jakie to śliczne! Ucieszyła się krowa. Szczęście Małgorzatki trwało jednak krótko. Nazajutrz rano krowy tak się pchały przy wyjściu z obory, że cała wełna odkleiła się i wylądowała na ziemi. Moje łaty! Pogubiłam wszystkie łaty! Wykrzyknęła Małgorzatka, płacząc rzewnie, podczas gdy inne krowy zaśmiewały się do rozpuku. Otrzyj łzy, Małgorzatko, mamy lepszy pomysł. Zawołali Wełnulek i Skoczyłapka. Chodź, znaleźliśmy u gospodarza białą farbę i pędzel. Siadaj, Małgorzatko, i nie ruszaj się. Zobaczysz, jak ci będzie ładnie. Oświadczyła Skoczyłapka, maczając pędzel w puszce z farbą. Następnie żabka zaczęła malować na grzbiecie przyjaciółki prześliczne łaty. Znakomicie! Pochwalił ją Wełnulek, który śledził uważnie każdy jej ruch.
Małgorzatka również była bardzo zadowolona. Przechadzała się z dumą po łące, żeby pokazać wszystkim swoje świeżutkie łaty. Wtem rozpętała się burza i zaczął padać ulewny deszcz. Szybko, Wełnulku, szybko, dawaj parasol! Zawołała Skoczyłapka. Ojej, moje łaty! Zaniepokoiła się Małgorzatka. Było już jednak za późno. W jedną chwilę stała się równie czarna jak przedtem. Tego samego dnia wieczorem gospodarz przyprowadził wspaniałego byka, którego właśnie kupił na targu. O rety, on jest tak czarny jak Małgorzatka! Stwierdzili Wełnulek i Skoczyłapka, gdy byk przechodził obok nich. Kiedy byk Cezary wskoczył do obory, wszystkie krowy spojrzały na niego z zachwytem. Och i ach, myślały, jaki on piękny! Ciekawe, czy spodoba mu się któraś z nas. O nie, w ogóle mnie nie zauważy, martwiła się biedna Małgorzatka. Ale Małgorzatka myliła się. Cezary ujrzał ją i stanął jak wryty. Co za wspaniała czarna suknia, rzekł z podziwem. I ani jednej łaty. Myślę, że oni są już w sobie zakochani, szepnęła Skoczyłapka do ucha Wełnulka. Od tej pory Małgorzatka i Cezary stanowili nierozłączną parę. Pewnego pięknego wiosennego dnia Wełnulek i Skoczyłapka urządzili wielkie przyjęcie. Tego dnia przyszło na świat pierwsze maleństwo Cezarego i Małgorzatki. Cielątko było rzecz jasna całkiem czarne. I od tej pory nikt nie odważył się przypiąć Małgorzatce, Cezaremu lub ich maleństwu żadnej łatki. Koniec.